Jaźwiny, spokojna wieś w gminie Trzebnica, zaledwie 30 km od Wrocławia. Miejsce, gdzie codzienność zwalnia tempo, a natura jest zawsze na wyciągnięcie ręki. W sercu zieleni, prywatna posiadłość o powierzchni blisko 3 hektarów. Przestrzeń stworzona do życia, wypoczynku, ale również do inwestycji. Rozległy teren z własnym stawem, ogrodem, basenem i licznymi budynkami. Każdy zakątek tej posesji został zaprojektowany z myślą o komforcie i harmonii. Dom z duszą, w którym tradycja spotyka się z nowoczesnością. Ciepło drewna, oryginalne detale i przestrzeń, w której czuć historię tego miejsca. Wnętrza wypełnione naturalnym światłem i spokojem. Klimatyczny salon, piec chlebowy i drewniane łuki tworzą niepowtarzalny klimat. To dom, który opowiada swoją historię. Na piętrze 4 komfortowe pokoje z prywatnymi łazienkami. Idealne dla gości lub pod agroturystykę. Z tarasu roztacza się widok na ogród, las i przestrzeń, która daje oddech. Drugi budynek, idealny jako niezależne mieszkanie, pracownia lub domek dla gości. Tu możesz stworzyć swoją własną przestrzeń. Nowoczesny budynek rekreacyjno-biurowy, przestrzeń do pracy, relaksu i spotkań. Sauna, jacuzzi, biuro, stylowy bar. To prawdziwa oaza komfortu. Własny staw z pomostem i miejscem do wypoczynku. Idealny azyl wśród natury. To miejsce, które zaprasza, by zatrzymać się na chwilę. Basen z podgrzewaną wodą, altany, ognisko. Tu każdy dzień może być wakacjami. Idealne miejsce dla rodziny, przyjaciół i spotkań w plenerze. Winiarnia, wędzarnia, warsztat. Funkcjonalność spotyka się tu z pasją. To więcej niż nieruchomość. To styl życia. Jaźwiny. Miejsce, które inspiruje. Tu możesz żyć, tworzyć i odpoczywać. Po swojemu. Tego miejsca nie da się opisać. Trzeba je zobaczyć.